46-21 dla chłopców ze szkoły podstawowej 58. Tu na drugim turnieju na tysiącleciu jest to konferencja Zachód. Chłopcy ze szkoły 58 prowadzeni przez pana Zaczyka prowadzą. Mają duże szanse na awans, na wyjście do dalszych rozgrywek, już tych finałowych i powalczenie o pierwsze miejsce. Jak wam się podoba basketmania?
Bardzo fajna.
Wiedzą wszyscy już w szkole o tym?
Tak.
Gracie chętnie?
Tak, lubimy.
A macie w planie oprócz tego jeszcze coś potrenować dodatkowo? W klubie? Myślicie już o klubie?
No, nie wiem. Ja tak.
To dobrze. Wracamy na parkiet. I teraz co to jest? Mówcie nazwisko, bo ja nie znam.
Ten 14 Sylwek Lubkowski, siódemką.
14 Sylwek Lubkowski.
Siódemka Kuba Ignatowicz. Piątka
14 Sylwek Lubkowski. MVP w pierwszym turnieju. Ciekawe, kto dostanie w tym, zobaczymy.
A będą medale?
Może będą. Pan Zaczyk tutaj robi zmiany kolejne. Wszyscy chłopcy muszą pograć i pokazać się z jak najlepszej strony. Co taki zdenerwowany jesteś?
Ale pan to nagrywa.
Co taki zdenerwowany jesteś? Jak się nazywasz? Jak?
Sylwester Lubkowski.
Sylwester Lubkowski. Dużo punktów zdobywasz w basketmanii. Jak ci się to udaje?
Idealnie.
Podoba ci się koszykówka? Co?
Nawet.
Chciałbyś potrenować w klubie w przyszłości?
No.
O, zmęczony.
Ja
Za chwilę koniec meczu. SP58 wygrywa 48-25 z SP66 i samotnie prowadzą w swojej grupie. Dziękujemy.